Elo, hello, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i zostawiajcie łapeczki w górę. No i jak zwykle gram sobie coś, czyli dzisiaj jest V I P Miner. No. I dzisiaj pogramy sobie na, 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 na kurde ten. <clears throat> Na jakimś nowym świecie, bo musimy go stworzyć. E, tak. Mm. X D D K T X D D K T Gaming. Mam chyba dwadzieścia sześć subów na kanale, więc to też jest plusik. Właśnie, lecimy po sto subskrypcji. Yy, wiem, że trochę to nam zajmie, ale, ale się da. Wszystko się da. Dobra, nie wszystko, ale da się. I X D D K T Gaming dwadzieścia sześć. Dobra. Ale oczywiście Game Mode sobie wybieramy nie, nie Game Mode jeden, tylko Survivala po prostu. No, Game Mode, to prawda. <clears throat> Jest jakiś nowy świat. O, od razu zbieram sobie drewno. To jest naprawdę mega przydatne drewno. O kurde. Zniszczyłem to. Dobra. E, chyba nie potrzebuję tych nasion póki co. No bo no, po prostu. Wywalam te nasiona. Jak zwykle w Minecrafciku sobie zbieram to drewno. Trochę laguję, ale sorry. Ym, dobra. Tutaj trochę tego drewna będę mieć, tego drzewa w sumie. trzy, cztery, pięć i sześć, siedem, osiem to będzie już. Dobra, tam już nie dosięgam. Tutaj coś spadło, dwa drewna spadły. Mam dziewięć drewna. Tak w ogóle. Spoko nawet w sumie winkok. Ale tak, teraz sobie je przerobimy na deski. Oczywiście, oczywiście. Więc robię crafting, hop, hop, hop. E, dwanaście patyków mam. I z tych patyków oczywiście powstaje w tej chwili, w tej dosłownie chwili powstaje yy, kilof. Kilof, tak drewniany tutaj kilofik, którym się podkopuje pod ziemię, żeby zdobyć trochę kobla. Bo, bo, no, po prostu um, przydało się.
Tutaj, dobra. To się zniszczę, tak, znaczy postawię. A nie, jednak tu muszę i tak wszystko kopać, dobra. Yy, nieważne. Jest cobblestone. Tylko tutaj to trochę jest inna grafika. Inaczej wygląda cobblestone, więc no. To jest trochę inne po prostu. Dobra, kopiemy sobie tego kobla. Mam już trochę. Z dziewięć, dziewięć kobla chcę. Osiem i dziewięć. Mm, dobra. Ja sobie tutaj idę. O, kura. Kurde. Gdzie jest ta kura? A, ulać. Dobra, trudno, nie będę miała rzecz. Tutaj. Gdzie? Ha. Jednak będę miała coś żreć. Dobra, tylko tak. A dobra. Biorę ten crafting i stąd idę. E, poszukam jakiejś polany może, żebym mogła tam więcej zwierzątek e, zabić. Czy coś. Ciekawe. No tu wszędzie jest las. Kurde, ale mi zlagowało. Dobra. Tylko tu wszędzie jest las, ale widzę. Widzę, patrzcie. Patrzcie. Co prawda są góry, więc tam nie wiadomo jak dużo zwierząt, prawda, nie będzie. Ale no. Chodź tu, świnko. Moja. Dobra. Co, nie dała mięsa? Dziwne. A i tutaj w tej grze owce nie dają mięsa. A creepery mają dziwaczną twarz. Tak. Ona jakby wiedziała, że ja chcę ją załatwić. Normalnie. Tak zwiewa. Sorry za takie lagi. Dobra. Mam to! Mam wełnę. Czeka, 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 żebym nie zgubiła tego horyzontu. O kurde, tam jest druga owca. No, no jak ja, jak ja mam odpuścić? Ja muszę po prostu załatwić te owieczki. Bam, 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 bam. Jest. Dwie wełny z subcia. O, trzcina cukrowa.
Kurde. Dobra. Spoko. Trzcina cukrowa jest subcio. Biorę sobie tą trzcinę cukrową. O, zajączki. Spoko. A teraz muszę tu jakoś wleźć. Mam trzynaście dirta w sumie. Więc... No. Wiadomo. Tutaj sobie sko- skopię kobla. Jeden bloczek. I tak, tutaj widzę węgiel. No, więc sobie go wykopię. I oczywiście też w komentarzach piszcie, czy może wolicie... Yy, no co wolicie? Nie wiem, może być nawet ta gra. Ta taka porąbana, taka właśnie, czyli ta. No. Dobra, mi się nie chce kopać tego węgla. Oleć. Hops. No. Mm. Dobra, zostało mi trzy dirta. Sobie skopię tego dirta, żeby mieć coś do podbudówki. Bo jak nie będę miała nic do podbudówki, no to będzie słabo. A ja muszę się tutaj podbudować. Eee, pod... No ma. No panie. Panie. Dobra. Jakoś się uda. Dobre chęci też się liczą chyba. Nie wiem. Podobno. Dobra, wykopię ten węgiel. Tutaj szybko tak. Rozwalam tego dirta. Tylko wolno się niszcz kilofie, please. Jak ten kilof... Aha, dobra, już się zniszczył. No trudno. Muszę postawić najwyżej. Po prostu postawię crafting set tutaj. I teraz zrobię to, zrobię to, wreszcie to. Czyli to plus siekierkę. No i jest ok. Poukładam sobie to tylko w E Q. Też. O. Dobra. I sobie muszę to poukładać w E Q. Tak. Tutaj będę miała siekierę, kilo, siekiera. Tutaj kilofy będę miać. No i, i, i okej. A tutaj mogę sobie dać dirta. Ym, no i ok.
Tylko muszę to zniszczyć. Teraz. I hops. Czekam, mogłam jeszcze sobie zrobić ten, jak się nazywa, łopatę. Ale dobra, już tam olać. Po prostu olać. Um, sobie tutaj robię tu, bum. Dobra, spoko się kopię. Ym, mam już drugi level. Fajnie. Mega. Dobra. Teraz tutaj dalej kopię. I tyle. Dobra. E, będę myślała potem... No, dobra, zaraz wykopię tylko jeszcze trochę węgla i sobie zrobię łopatę. Tutaj wykopię trochę kobla też. Dobra. Dobra, kobla X D. Czekajcie. Kurde. Tego kobla też sobie tu odkładam. I, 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 i wezmę sobie dirta. Ja chcę dużo dirta. Ale teraz tak. Hops, hops. I sobie zrobię teraz łopatę. Tak. Dobra, niech łopata już tutaj zostanie w tym miejscu. Już to olać. E, po prostu. Dobra, mam crafting. Sobie wykopię troszeczkę. No. Łopatą. Ja nie mogę. Dobra. Łopata i kopię dirta. Nawet spoko. Szybciej niż łapką. Dobra, mam aż dwadzieścia trzy dirta. To jest yy, nawet dużo dosyć, spoko. Ale nie będę robiła oczywiście sobie z dirta tego domu, jak jakiś nubek. E, może z kobla zrobię, jak już. Dobra. O kurde, ja mam ten. O jeden za mało yy, wełny, żeby zrobić łóżko. Słabo. Ale jakbym szybko sobie zrobiła jakiś domek podziemny. Albo na tym. Właśnie nie podziemny, tylko wysoko. Jakiś domek tak wysoko. Wykopię sobie dirta trochę.
Dobra, mam dużo dirta. Nie ma czasu, podbudować się muszę. Nie mam nawet jedzonka ani nic, ale muszę się podbudować, bo będzie trochę przypał. Yy, no. Ale ten. Robię shifcik, ops i hop i hop. Dobra, to zrobiłam trochę niżej. Mam próbować? Nie wiem w sumie. Uh. Tak myślałam. Czekajcie, ale tak, jak już naprawdę ten... Sobie użyję innych bloków. Na przykład kobla mogę użyć. Użyję sobie. I tak, jest trochę rozbudówka. Jednak niszczę tego kobla. Dobra, spadł tam. Ale to tutaj postawię sobie crafting. E, o kurde, tam już creeper jest, pająk jest, no sakra. Tam na dole. Uff, aż mi żarki przechodzą. Dobra, e, ale no, ja tu będę sobie chodzić na shifcie. W ogóle. Sobie jednak rozbuduję troszeczkę tą platformę, żeby być pewna, że nie spadnę nigdzie. No. I widzimy się rankiem. Dobra widzowie, ym, robi się już w sumie ranek. Zaraz ten zombiak, co tutaj jest, o tu w tym kółku, będzie się zaraz palił. Mam nadzieję, że nie wejdzie pod moją platformę oczywiście. Ale no. O kurde, ty jaki sprytny. E, wszyscy do jaskini. X D. D. Mm. Dobra. Mm, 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 mm. Czy ja tu widzę moby? Nie. Ale widzę wilka i zombiaka w wodzie w sumie. Więc jednak widzę moba. Ale mo nie widzę mobów. Kilku mobów, tylko jednego moba. <laughs> No. Więc jednak coś innego. Dobra. Po ile tam jest pustej przestrzeni tutaj wszędzie X D. Mm. Ja muszę tam iść. Serio.
Dobra, trochę mi laguje, ale nieważne. Sobie tutaj tędy wejdę. O! Czy to płynął zombie? Nie. Wydawało mi się. Chociaż w sumie nawet dobrze, że mi się wydawało. Ej, tam jest czarna owca. Mm, ale no, po prostu owca. Więc jakoś chciałabym się tam dostać. Nie! <sighs> Po prostu. Dobra. No dobra. Yy, to kończę ten odcinek, jak póki co. Jak na póki co, tak na razie, no. Więc na razie! Na razie, czyli pa. No, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i zostawiajcie łapeczki w górę. No, no. Elo! No, pa.